S4T4NUS i Serafina prezentują.
Marcin Przewoźniak. Gang fajniaków i sprzątanie świata.
Bycie eko jest fajne! Tysiąc niepotrzebnych rzeczy.
Raz, dwa, trzy. Każdy pokazuje, co kupił.
Zawołała Wiola. Fajniaki były dziś na zakupach i teraz pokazywały sobie swoje zdobycze.
Mam miękki dywanik dla Piotrusia i lusterko dla Celinki, żeby mogła układać chmurkową fryzurę.
Pochwalił się Dyzio.
Dziękuję.
Ucieszył się Piotruś.
Ja mam dla ciebie pelerynkę, żebyś nie zmógł podczas wędrówek. A dla Soni kupiłem ciemne okulary, żeby nie świeciła sobie w oczy, stojąc przed lustrem, gdy myje zęby.
Okazało się, że wszyscy przyjaciele zrobili tak samo. Wybrali po prezencie dla sąsiada z ekozakątka i dla swojego opiekuna z wyspy żywiołów. Zwykłe zakupy zmieniły się w święto podarunków.
Mam też coś dla Stefka.
Pochwaliła się Julka.
Dla Stefka?
Fajniaki były wyraźnie zaskoczone.
A tak?
Julka wzięła się pod boki.
Chcę mu podarować szczotkę i płyn do czyszczenia o zapachu konwalii. Może, gdy wysprząta swój komin, przestanie być takim brudasińskim piratem.
Stefku, a co ty kupiłeś?
Zawołali przyjaciele. Smog tylko czekał, aż ktoś go o to zapyta. Natychmiast zjawił się na polanie.
Ja kupiłem sobie kubki do czarnej kawy, kupiłem sobie rozpałkę do grilla, kupiłem sobie cztery czarne swetry, kupiłem sobie półkę na książki, yy, kupiłem sobie rajstopy, kupiłem sobie kalosze, kupiłem sobie konewkę, kupiłem sobie pokrowce na siedzenia samochodowe, kupiłem sobie tarkę, kupiłem sobie koszyczek i...
Stefek wyliczał tak szybko, że aż zabrakło mu tchu.
Oj, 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 jakie wielkie zakupy!
Pisnęła Julka.
Chwileczkę, Stefku, przecież ty nie masz samochodu, nie nosisz rajstop ani kaloszy, nie jesz warzyw, które mógłbyś trzeć na tarce.
Wyliczała Frania. Stefek zacisnął piąstki, a potem pofrunął wysoko i wrzasnął.
Odczepcie się! Nie będę jeść warzyw, nie będę chodzić w rajstopach i nie wiem, po co mi konewka. Ale to wszystko było takie fajne. A teraz nic się już nie mieści w kominie, nawet ja.
Dodał ze smutkiem. Fajniaki pobiegły obejrzeć Stefkowe gospodarstwo.
Patrzę i nie wierzę.
Zawołała Frania.
<laughs> Gdybyś widziała to z góry, tak jak ja, to byś dopiero nie uwierzyła. <laughs>
Śmiała się Wiola. Przed kominem, w którym mieszkał Stefek, piętrzyły się sterty zakupów. Było ich tak dużo, że zasłaniały całkowicie wlot do komina.
Ruf. Stefku, czy ty byłeś w sklepie, czy otwierasz sklep u siebie?
Szczeknął Piotruś i podrapał się tylną łapką za uchem.
Och, po co ci to wszystko?
Spytała zasmucona Sonia.
Sam nie wiem.
Jęknął Stefek. Szumiący liśćmi Dobromir nagle wyrósł tuż obok Stefkowego komina. Ależ sobie zaśmieciłeś dom, powiedział.
I co z tym teraz zrobimy?
Spytała Wiola. Smog podskoczył i krzyknął.
Już wiem. Wszystko to spalę. Śmieci zamienią się w dym, czyli w nic.
I zaczął wrzucać do komina swoje zakupy.
Nie zgadzam się!
Zawołała Wiola i supermocą skrzydełek zrobiła taki wicher, że wszystkie przedmioty znów wyfrunęły na polankę.
Gdy zmienią się w dym, staną się latającą trucizną. Przecież to sztuczne tworzywa.
Dodała Ważka.
Hmm, w takim razie je zakopię. Niech znikną pod ziemią.
Postanowił Stefek.
O, kupiłem sobie kiedyś łopatę.
Znalazł szpadel i zaczął kopać nim dół.
Protestuję! To jest zanieczyszczanie ziemi.
Zawołał Dyzio i sypnął garścią nasion z plecaczka. Wokół Stefka wyrosło natychmiast dwanaście niedużych świerków i smog nie miał już miejsca na wbicie szpadla.
Aha, to wy tacy? Dobrze, wrzucę moje rzeczy do wody. Niech sobie ryby pływają w kaloszach i mieszkają w konewce.
Stefek dmuchnął tak mocno, że setki niepotrzebnych zakupów podskoczyły i popchnięte burym wiatrem poleciały w kierunku zatoki.
Foka Frania natychmiast użyła swojej supermocy i zbudowała z wody wielką, okrągłą tarczę. Niechciane przedmioty odbiły się od niej i wylądowały z powrotem wokół Stefka.
Ani mi się waż! Woda to nie śmietnik. To jest świat roślin i zwierząt.
Co mam w takim razie zrobić?
Stefek się rozpłakał.
<laughs> To wszystko naprawdę nie jest mi potrzebne.
Co nie przyda się tobie, przekaż innej osobie.
Zawołała Julka.
Zróbmy loterię!
Ucieszył się Dyzio, bo już zgadł, na jaki pomysł wpadła jego listkowa siostra. Fajniaki raz dwa napisały ogłoszenie. Wiatr wyczarowany przez Wiolę popędził z plakatami do miasteczka, a wypuszczone przez Ksenię kropelki wody zmieszane z żywicą przykleiły je do słupów ogłoszeniowych ekologicznym klejem.
Uwaga! Wielka Stefkowa loteria! Każdy los wygrywa coś. Płaci szklankę wody za piękne nagrody. Ekozakątek zaprasza w piątek.
W piątek od rana do ekozakątka przybywały dzieci z rodzicami. Dobromir sprzedawał losy, a każdy z nich kosztował tylko szklankę wody. Wystarczyło podlać nią drzewko lub krzaczek, które wskazali Julka, Dyzio i Frania. Piotruś i Wiola sprawdzali numery losów i prowadzili szczęśliwców do odpowiednich przedmiotów. Niektórzy przynieśli ze sobą całe wiaderka wody, ponieważ chcieli wylosować więcej niż jedną rzecz.
Haha! Nasze fajniaki mają świetne pomysły.
Cieszyła się Ksenia, dolewając do szklanek wody tym, którzy przynieśli jej za mało.
<laughs> Jestem z nich taka dumna.
Odpowiedziała Sonia.
Oh, spójrzcie. Góra niepotrzebnych rzeczy Stefka już prawie zniknęła.
Celinka klaskała w dłonie i wysyłała w dół wietrzyki, które pomagały dzieciom zanieść do domów najcięższe fanty. Po południu wszyscy byli już obdarowani. Sto niepotrzebnych Stefkowi rzeczy znalazło nowych właścicieli, a las był znakomicie podlany i pięknie pachniał.
Hurra! Znowu mam gdzie mieszkać! Juhu!
Pisnął Stefek i wskoczył do ukochanego komina.